Remont budynku Świdnickiego Dworca to jeden z elementów projektu budowy centrum przesiadkowego realizowanego przez miasto z funduszy unijnych. Budynek dworca, który po wielu latach zyskał nowy blask, to historia miasta. Pierwszy budynek wzniesiono w 1861 roku. Na jego miejscu wybudowano w 1905 roku duży, większy obiekt, który zachował się do dziś. Świdnica przejęła obiekt od PKP w 2008 roku. To właśnie na bazie starego obiektu obecnie tworzone jest nowe centrum przesiadkowe.
Boleśnie przeżyliśmy utratę połączenia z Wrocławiem, jeśli chodzi o połączenie kolejowe. Zachowaliśmy ten obraz z dawnej epoki kolei zupełnie innej, a dzisiaj świętujemy i taki finał takiej radykalnej przeróbki, renowacji dworca kolejowego, który jest własnością miasta, i jednocześnie przywrócenia połączenia z Wrocławiem, może trochę innego, bo przez Jaworzynę, ale jak mówimy o godzinie jazdy, to na pewno jest to coś bardzo interesującego dla Świdniczan i myślę, że te lata dyskusji, pamięci, trosk, zabiegania o to, żeby to stało się realne. Dzisiaj mamy jakiś taki piękny finał, że przed nowo wyremontowany dworzec wjechał piękny szynobus z zadowolonymi z jazdy z Wrocławia mieszkańcami. Wszystko się dobrze układa. Myślę, taki świąteczny prezent dla Świdniczan.
Koszt budowy budynku to 7 milionów złotych. Całość prac związana z budową centrum przesiadkowego opiewa na ponad 21 milionów złotych, z czego aż 14 będzie pochodzić ze środków unijnych. Projekt ten realizowany jest w ramach programu operacyjnego dla województwa dolnośląskiego na lata 2007-2013. Dodatkowym powodem do świętowania było wznowienie przez Koleje Dolnośląskie bezpośredniego połączenia kolejowego ze Świdnicy do Wrocławia.
Na pewno bezpośrednie połączenie do Wrocławia dla Świdniczan będzie wygodne. Widać za nami autobus szynowy, który jest pojazdem klimatyzowanym, przestronnym, dostosowanym do obsługi osób niepełnosprawnych. Jego czas przejazdu jest porównywalny z dzisiejszym transportem drogowym, z tym, że my nie stoimy w kolejkach, w korkach. My wjeżdżamy do centrum miasta, gdzie już w mieście można się przesiąść na komunikację miejską. Jest to na pewno dobre połączenie. Staraliśmy się przygotować atrakcyjną cenę biletu, aby ci, którzy zechcą skorzystać, nie mieli dyskomfortu, że muszą wielokrotnie więcej zapłacić.
Sejmik Dolnośląskiego przekazuje swoisty prezent dla mieszkańców Dolnego Śląska, ale w tym wypadku szczególnie Świdnicy, który związany jest z jednej strony linią kolejową Wrocław-Jaworzyna-Świdnica. Na ten cel przeznaczyliśmy w ostatnim czasie tylko 1,5 miliona złotych. Mamy w związku z tym po 13 latach pierwsze kursy bezpośrednio od Wrocławia do Świdnicy. No i dworzec, koło którego stoimy, projekt 7-milionowy, z czego 5 milionów złotych przekazaliśmy z Regionalnego Programu Operacyjnego. Jest to decyzja tego zarządu sprzed roku, żeby te środki właśnie tutaj przekazać na centrum przesiadkowe, które ostatecznie będzie gotowe w marcu przyszłego roku. To mamy nadzieję pozwoli łatwiej, szybciej, bezpieczniej pokonywać odległość do Wrocławia. Wiemy, że kolejne otwarcia są przed nami, bo jutro będziemy w Kłodzku i w Kudowie otwierać kolejną linię kolejową, którą remontowaliśmy za 40 milionów złotych. No a w maju czekamy na pociągi na dworcu Wałbrzych Miasto, bo tam tych 11 nowych zestawów szynobusów zacznie kursować właśnie na odcinku Wrocław, Wałbrzych, Jelenia Góra.
Dworzec był bardzo potrzebny i o tym świadczy wielkie zainteresowanie mieszkańców Świdnicy, ale mieszkańcy są zainteresowani nie tylko tym, jak wygląda po remoncie, po takim gruntownym remoncie i odświeżeniu, przywróceniu do świetności dworzec, ale także są bardzo zainteresowani tymi nowymi kursami do Wrocławia. Myślę, że pomysł bardzo, bardzo dobry. Ja się cieszę z mieszkańcami z tego przedsięwzięcia. To jest jeszcze nie koniec, bo centrum przesiadkowe jeszcze się buduje, ale samo zainteresowanie mieszkańców, ich tutaj wizyta, ich podróż do Wrocławia, bo przecież bardzo dużo osób pojechało i jeszcze dzisiaj pojedzie do Wrocławia, korzystając z tej nowej linii, no to jest samo świadectwo o tym, jak bardzo była potrzebna ta inwestycja. Ja gratuluję władzom miasta, gratuluję władzom województwa, no i oczywiście Świdniczanom, że udało się wreszcie to zakończyć i że mają nowe połączenie, że Wrocław się otworzył. Mogą jeździć zarówno do pracy, jak i korzystać z instytucji kultury, a także pojechać po prostu na zakupy. Świetnie.
W ramach generalnego remontu i przebudowy budynku dworca wyremontowana została konstrukcja dachu, wykonane zostały przestronne pomieszczenia dla podróżnych wraz z ławkami i toaletami, a część pomieszczeń przeznaczona została pod działalność usługową. Przywrócono również historyczne wnętrze dawnej kolejowej restauracji, która czeka na nowego najemcę.
Zakończenie budowy centrum przesiadkowego zaplanowano na jesień 2014 roku. Centrum ma znaczenie nie tylko lokalne, ale również regionalne. Według szacunkowych wyliczeń może z niego skorzystać nawet 460 tysięcy podróżnych rocznie. Obiekt już pierwszego dnia cieszył się wielkim zainteresowaniem świdniczan.